Cześć, z tej strony Marcin Piechota. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym pokażemy razem z Darią, jak powinien wyglądać pierwszy trening na siłowni dla kobiet. Pokażemy Wam calutki trening, zaczynając od obowiązkowej rozgrzewki, przez aktywację, kończąc na ćwiczeniach właściwych. Nie ma na co czekać, ruszamy. Ostatnią część rozgrzewki, czyli aktywację. Proponujemy Wam ćwiczenie, w którym maksymalnie wyrzucacie miednicę do tyłu, czyli wypinacie pupę, a następnie wypychacie ją do przodu. Czyli spinacie pupę na maksa, przenosicie biodra do przodu, ile tylko pozwala Wam Wasze ciało. I zróbcie sobie tego ze 20 ruchów. W ten sposób zaangażujecie mocno pośladki. Pierwsze ćwiczenie aktywacyjne będzie to przyciąganie linek pod pachy. Ustawiamy sobie wyciąg na wysokość barków. Montujemy linę, zakładamy ciężar taki, który delikatnie postawi nam opór. Wychodzimy do tyłu, trzymając liny w naszych rękach, tak aby ciężar na wyciągu już był podniesiony. Stajemy na szerokości naszych bioder, spinamy pośladki, rotujemy miednicę tak, aby kości biodrowe były troszkę uniesione do góry. Na początku możemy być zgarbieni, ściągamy nasze łopatki mocno, cofamy barki, a następnie dopiero wycofujemy łokcie, tak aby linki skierowały się pod nasze pachy. Przyciągając do siebie robimy wydech, wyrzucając do przodu robimy wdech. Wykonujemy sobie od 10 do 15 powtórzeń. Tempo powinno być powolne, dokładne. Cały czas kontrolujemy, aby łopatki były na maksa zaangażowane w nasz ruch. W momencie, kiedy przyciągamy łokciami do siebie liny, łopatki są na maksa ściągnięte. Garbimy się po to, aby nasz ruch był maksymalnie długi, czyli maksymalny zakres ruchu.
Kolejne ćwiczenie aktywacyjne zaangażuje nam statycznie pośladki i aktywnie nogi. Kładziemy się na podłogę, nogi podciągamy tak, żeby pięty były prawie pod pośladkami. Leżymy mocno wgnieceni, nawet odcinkiem lędźwiowym w tym momencie w podłogę, czyli napinamy troszeczkę nasz brzuch, wciągamy go i najpierw unosimy biodra do góry, a następnie prostujemy raz jedną nogę, raz drugą. Ta, która zostaje na podłodze, utrzymuje nas w jednej pozycji. I pośladek statycznie działa właśnie od tej nogi, która zostaje na ziemi. W trakcie unoszenia, w trakcie wyprostu nogi robimy wydech, w trakcie opuszczania wdech. Pamiętamy, aby trzymać cały czas napięte mięśnie brzucha. A oczywiście na tyle, abyśmy mogli swobodnie oddychać. Wykonujemy po 10 powtórzeń na jedną nogę. I na koniec będziemy unosili przeciwstawne kończyny w pozycji na czworaka. Dokładnie, unosimy rękę i nogę po przeciwnej stronie, tak aby utworzyły w miarę możliwości linię prostą z naszym ciałem. W trakcie robienia tego ćwiczenia również staramy się trzymać napięty brzuch, spięte pośladki, na tyle oczywiście, aby nie stwarzały one nam problemów w trakcie wykonywania ruchu. Podczas unoszenia robimy wydech, nie śpieszymy się, robimy dokładne powtórzenia. Łopatki również powinny być w miarę możliwości ściągnięte. No i staramy się wczuć w pracę brzucha oraz pośladków. Wykonujemy minimum 10 powtórzeń na jedną stronę. Pierwsze ćwiczenie właściwe z naszego planu będzie to martwy ciąg z ketlem z podestu. Używamy takiego podestu, który pozwoli nam utrzymać proste plecy. Tutaj akurat mamy dwa, możecie użyć oczywiście wyższego. Stajemy sobie na szerokości nieco szerzej niż nasze biodra. W tym przypadku stopy będą ustawione na zewnątrz podestu. Jeżeli będzie to taki klasyczny step, to będzie nieco szerzej niż step. Pochylamy się do ketla. Pochylamy się w ten sposób, że mocno obniżamy się w biodrach, a tylko troszeczkę zginamy w kolanach. Najpierw ściągamy bardzo mocno łopatki, wbijając kciuki w ketla. Następnie nabieramy na maksa powietrze i dopiero w tej pozycji zaczynamy unosić ketla do góry, wynosząc biodra w przód. Jak widzicie, pozycja na górze ma być na 100% wyprostowana w pionie. Robimy powolne opuszczanie na dół, cały czas trzymając łopatki spięte. Czyli górna część pleców pracuje pasywnie, jest cały czas napięta. Natomiast my tutaj pracujemy głównie w biodrach. W ten sposób plecy działają pasywnie, a nasze pośladki i tył uda aktywnie. Oddychamy przy każdym powtórzeniu, wydech góra, wdech na dół. Trzymamy cały czas napięcie na plecach oraz pośladkach. Nawet w momencie, kiedy jesteśmy na dole, nie puszczamy napięcia. Ketla możemy na chwilkę odstawić albo tylko delikatnie dotknąć stepa. Ruch na dół powinien być troszeczkę wolniejszy, ruch do góry nieco szybszy. Wykonujemy sobie od 15 do 20 powtórzeń w 3 lub 4 seriach. Kolejne ćwiczenie będą to wykroki z hantelkami. Użyjemy hantli, ponieważ dzięki nim łatwiej utrzymać nam równowagę.
Opcji wykonywania wykroków jest wiele, my wybraliśmy taką najbardziej kompatybilną dla Was. Na początek staramy się spiąć nasz core, czyli brzuszek, nabieramy powietrze, wypuszczamy i robimy wykrok do przodu. Najpierw zwróćcie uwagę, że unosimy się troszkę do góry, dopiero zabieramy nogę, która jest z tyłu. Dostawiamy ją do przedniej i wykonujemy wykrok do przodu. Zawsze w trakcie opuszczania na dół od tego momentu robimy wdech, a w trakcie, kiedy podnosimy się do góry, będziemy robili wydech. Staramy się trzymać cały czas ściągnięte łopatki, napięte mięśnie brzucha, czyli kontrolujemy cały czas nasz tułów. Koncentrujemy się na tym, aby ciężar ciała był zawsze na przedniej nodze, czyli jeżeli już wyrzuciliśmy nogę do przodu, to na niej musimy być na maksa skoncentrowani. Delikatnie pochylamy tułów, robiąc kolejne kroki. Wykonujemy sobie 3 serie po około 10 do 15 kroków na nogę. Ćwiczenie trzecie będą to wypychania na suwnicy. Skorzystamy z takiej najbardziej klasycznej. Mamy też do wyboru taką. Jest to bardziej eliptyczna. I my będziemy ustawiali nasze stopy w taki sposób neutralny, czyli na środku platformy. Teraz bardzo ważne. Stopy na szerokości bioder, delikatnie palce odwiedzione do zewnątrz. Nacisk w trakcie wykonywania ćwiczenia będzie cały czas napięcie. Kolana staramy się kierować do zewnątrz. Nasz odcinek lędźwiowy w trakcie ćwiczenia powinien cały czas przylegać do oparcia. Nasza głowa może być troszeczkę uniesiona, a plecy na górze nawet odrobinę zgarbione. Ułatwi nam to utrzymanie odcinka lędźwiowego wbitego w oparcie. Tutaj na dole mamy taką wajchę zazwyczaj, która służy do otwarcia zapadni i cały ten wózek wtedy znajdzie się na naszych nogach, cały ciężar wózka. Najpierw wypychamy go nogami, następnie mocno tą dźwignię dajemy do góry i teraz będziemy opuszczali. Staramy się opuszczać na tyle, na ile czujemy się komfortowo. Mniej więcej do 90 stopni w naszych kolanach powinno być optymalnie. W trakcie opuszczania robimy wdech, w trakcie wypychania wydech. Przypominam o kolanach, to bardzo ważne, żeby kierować je mocno do zewnątrz. Ruchów na suwnicy trzeba wykonać zdecydowanie więcej, czyli na przykład w zakresie od 15 do nawet 30. 3 serie wystarczą. Jak widzicie, jest to trzecie ćwiczenie na nogi, więc nasze nogi będą już troszeczkę zmęczone, a w sumie wasze, drogie panie. Wdech na dół, wydech góra. Ruchy mogą być na przykład na dół troszeczkę wolniejsze i dynamiczniejsze do góry. W ten sposób bardziej dynamicznie zaangażujemy nasze nogi i zbudujemy więcej siły. Przechodzimy do treningu góry naszego ciała. Ćwiczenie czwarte będzie łączone. Będziemy ściągali drążek na wyciągu pionowym do karku. Chwytamy go mniej więcej 2 razy szerzej niż nasze barki, czyli 2 razy szerokość naszych barków. Wsiadamy sobie do samego końca tutaj pod te wałeczki. Wałeczki muszą być tak ustawione, aby nasze nogi mogły wejść do samego końca. Tak, jeszcze nawet do bioder bym polecił. Nasz tułów musi być ustawiony pionowo.
Czyli w momencie, kiedy będziemy zaczynali ruch, ręce, głowa, tułów, biodra tworzą linię prostą. Zaczynamy najpierw od ściągnięcia mocnego łopatek w dół, cofnięcia barków do dołu, a następnie ściągamy łokcie w dół razem z drążkiem, robiąc wydech. Na górze zawsze puszczamy do pełnego rozluźnienia. Wdech do góry i wydech na dół. Dokładnie, ruch na dół powinien być troszeczkę szybszy, ruch do góry powolny i zawsze zakończony rozciągnięciem, czyli praktycznie puszczeniem na luz. Wykonujemy 12 powtórzeń. Druga część ćwiczenia czwartego będą to odwrócone pompki w poprzek ławeczki. Ręce na szerokości naszych bioder lądują na ławeczkę, nogi wyrzucamy do przodu, zsuwamy biodra tak, żeby znalazły się tuż przed ławeczką. Staramy się utrzymywać proste plecy w trakcie wykonywania ruchu. Opuszczamy się na dół, zginając ręce w łokciach, trzymamy linię prostą tułowia. Robimy wydech, prostujemy się do góry. Na dół wdech troszkę wolniej, szybciej góra, wydech. Ciężar znajduje się na piętach i na naszych ramionach. Staramy się trzymać łokcie ściągnięte odrobinę do środka i mocno wypiętą klatkę piersiową w trakcie wykonywania ćwiczenia. Robimy sobie zakres powtórzeń od 10 do 15 powtórzeń. Jeżeli jest Wam za ciężko, możecie stopami podejść bliżej do tułowia. Jeżeli jest za łatwo, możecie stopy wrzucić na drugą ławeczkę, czyli troszeczkę wyżej. 3 serie od 10 do 15. Ćwiczenie piąte, indywidualne, będzie to wiosłowanie hantlem w oparciu o ławeczkę. Ustawiamy jedną stronę naszego ciała w oparciu o ławeczkę, w tym przypadku prawe kolano, prawa ręka. Noga na zewnątrz wyrzucona, mniej więcej stopa jest tak pomiędzy kolanem a stopą nogi, która jest oparta w tej linii. Staramy się przeprostować nasze plecy, to bardzo ważne, abyśmy się nie garbili w trakcie tego ćwiczenia. Wyrzucamy troszeczkę biodra do tyłu, ściągamy odrobinę łopatkę strony, która jest podparta i zaczynamy pracę. Tutaj bardzo ważne jest to, abyśmy najpierw zaczynali ruch poprzez cofnięcie barku i ściągnięcie łopatki, a następnie dopiero ruch łokcia do góry. W trakcie ruchu do góry robimy wydech. Zwróćcie uwagę, że staramy się wykonywać pełne, długie ruchy, czyli nisko bardzo opuszczamy rękę z hantlem, następnie bardzo wysoko wynosimy bark do góry. To bardzo ważne, żeby to bark wychodził wysoko, a nie łokieć. Możemy nawet odrobinę obracać nasz tułów w stronę łokcia, który jest unoszony. Do góry szybszy ruch, wydech, wolniej na dół robimy wdech. Wykonujemy po 12 powtórzeń na jedną stronę w trzech seriach. Ćwiczenie szóste będzie składało się praktycznie z dwóch, ponieważ najpierw będziemy unosili hantle na nasze barki poprzez ruch w bicepsie, a następnie wypychali je do pionu. Ważne jest to, abyśmy stali stabilnie na nogach, mieli napięte pośladki, ustabilizowany core, tak aby nasz tułów w trakcie wykonywania ćwiczenia się nie bujał. Robimy delikatny zarzut na barki, następnie unosimy, wyciskamy hantle do góry pionowo.
Wydech w trakcie wyciskania, wdech w momencie, kiedy opuszczamy. Nie śpieszymy się, kontrolujemy ruch. Bardzo ważne dla Was, drogie panie, będzie to, aby kontrolować ustawienie ciała, aby tułów się w ogóle nie bujał w trakcie wykonywania tego ćwiczenia. Nie używajcie zbyt dużych hantli i wykonajcie sobie około 12 powtórzeń w trzech seriach indywidualnych. Na koniec będziemy wykonywali dwa ćwiczenia na brzuch pod rząd. Pierwsze w pozycji podpartej. Nogi ustawiamy tak, jakbyśmy chcieli robić pompki klasyczne i będziemy przyciągali kolano w kierunku łokcia przeciwnej ręki. W trakcie przyciągania kolana będziemy robili wydech. Cały czas bardzo ważne jest to, abyśmy utrzymywali nasz brzuch w napięciu. Ruchy robimy powolne, robimy wydech w momencie przyciągania kolana. Zwróćcie uwagę, że chcemy tułów utrzymać w linii prostej. Kontrolujemy ruch i wykonujemy sobie po 10 powtórzeń na jedną nogę. Od razu przechodzimy do ćwiczenia drugiego na brzuch, przekładamy się na plecy, kładziemy się w takiej pozycji wyprostowanej i będziemy teraz unosili na zmianę nogę, raz jedną, raz drugą i za każdym razem wyciągali ręce w kierunku tej nogi, odrywając się do łopatek od podłogi. W trakcie unoszenia robimy wydech. Pamiętamy o tym, że odcinek lędźwiowy musi być wgniatany do podłogi. Nogę unosimy na tyle wysoko, na ile jesteśmy w stanie. Odrobinę powinna być zgięta w kolanie. Robimy wydech za każdym powtórzeniem do góry. Również wykonujemy około 10 powtórzeń na jedną nogę, czyli łącznie będzie to takich 20 brzuszków. Tu właśnie kończymy część główną naszego treningu. Na koniec zaproponuję